Unikatowe rękodzieło skrojone na miarę każdej potrzeby. Takie designerskie dodatki od ponad pół roku powstają w śródmieściu Bytomia.
Pomysł na to, żeby szyć, zrodził się w momencie, kiedy byłam w ciąży, a później byłam mamą też karmiącą. No i to nie miały być w ogóle torebki, nie miały być dodatki. Miały to być ciuchy dla właśnie kobiet, które są w ciąży, które karmią, które noszą dzieciaki w chuście czy w, w nosidle. Ale jakoś po prostu, nie wiem, totalnie szybko się ten pomysł przeobraził.
Dziś w ofercie Co Tu Się Kroi można znaleźć unikatowe torby, nerki czy plecaki, w większości przyjazne dla środowiska. Każdy z produktów wyróżnia niepowtarzalna kolorystyka.
Element wzorzysty to jest gabardyna. Jest to wzór farba na bazie wody z różnymi certyfikatami eko. Tu mamy element washpapy, tu też jakby jest wegańska skóra, no i tkanina korkowa, nie? Więc, więc tak. Natomiast jakby też pomału sobie włączam pewne inne elementy tkaniny tapicerskie, no które może nie zawsze są wegańskie, niestety, bo są poliestrowe. Jeżeli na przykład chodzi o kolorystykę, to jak najbardziej możemy, możemy temat dogadać, tak? Możemy dobrać na przykład jakby który wzór sobie klient życzy.
Oprócz sprzedaży internetowej, która już wkrótce będzie możliwa także na rynku niemieckim, najbardziej wymagający mogą odwiedzić pracownię przy ulicy Orląt Lwowskich.
Ja mam pracownię w mieszkaniu, jakby nie ukrywam tego, mam poświęcony jakby na pracownię cały pokój. Natomiast jakby jestem osobą bardzo otwartą, więc jeżeli ktoś potrzebuje, po prostu może wpaść na przysłowiową kawę i no i tak możemy zobaczyć produkty.
Szczegółowa oferta bytomskiego rękodzieła dostępna jest na stronie w w w kropka co tu się kroi kropka p l.